Środa, dziesiątego września, Sylwia Krasoń. Witam Państwa, zapraszam na informacje piotrkowskie. A w wydaniu powiemy o kolejnym oszustwie na wnuczka, nagrodzonych młodych artystach oraz o tym, co warto zobaczyć w ośrodku działań artystycznych. Przestrogi nadal nie pomagają, nie jesteśmy czujni i dajemy się nabrać oszustom. Tym razem znów padło na starszą panią oszukaną metodą na wnuczka.
Piotrkowscy policjanci szukają pary, która wyłudziła pieniądze od osiemdziesięciotrzyletniej piotrkowianki metodą na wnuczka. Zasada działalności pary była prosta – nabrać starszą osobę tak, by dała obcemu pieniądze.
Do kobiety zadzwonił mężczyzna podający się za funkcjonariusza policji, twierdząc, że córka rozmówczyni spowodowała wypadek drogowy i potrzebuje pieniędzy jako poręczenia. Oczywiście kobieta zgodziła się na to, żeby uiścić taką kwotę. Powiedziała, że ma tylko czternaście tysięcy złotych. Dodam jeszcze, że do tej rozmowy włączyła się kobieta, która udawała córkę rozmówczyni, płakała i prosiła o pomoc, więc tym bardziej kobieta zareagowała.
Policjanci ponownie apelują o szczególną czujność. Nie ufajmy telefonicznym prośbom o pomoc. Podejrzane niech będzie to, że osoba się nie przedstawia, prosi o zachowanie tajemnicy oraz prosi o przekazanie pieniędzy znajomemu.
Dokładnie dwieście dziewięćdziesiąt trzy. Tyle dla byłego województwa piotrkowskiego zarejestrowało się komitetów wyborczych do tegorocznych wyborów samorządowych. Nie wszyscy jednak zdążyli.
W biurze komisarza wyborczego w poniedziałek, czyli w ostatni dzień rejestrowania komitetów wyborczych, po godzinie piętnastej tłumów nie było. Komitety wyborcze wcześniej zdążyły dopełnić formalności, kłopotów i problemów z dokumentacją nie było dużych.
Problemy były sporadyczne, ale to dotyczyło pełnomocników finansowych. W kilku przypadkach zdarzyło się, że były to osoby, które były funkcjonariuszami publicznymi, a stosownie do kodeksu wyborczego, przepis artykułu sto dwadzieścia siedem, paragraf trzeci, nie mogły to być te osoby, które są funkcjonariuszami publicznymi, pełnomocnikami finansowymi, ale komitety mm, uporały się z tym problemem.
Podczas ostatniego dnia rejestracji komitetów wyborczych w piotrkowskim biurze, w którym dokonywały zapisu komitety z terenu byłego województwa piotrkowskiego, nie brakowało i tych, którzy z formalnościami nie zdążyli. Urzędnicy niemal z zegarkiem w ręku przyjmowali chętnych do godziny piętnastej trzydzieści. Minuta po terminie i nie było możliwości dokonania formalności.
Dlaczego na ostatnią chwilę to zostawialiśmy?
A, bo, bo inne propozycje były komitetów wyborczych. No i w ostatniej chwili zdecydowałem się, że swojego będę startował.
Czyli wybory za cztery lata dopiero.
Za cztery lata dopiero.
W Piotrkowskim Biurze Wyborczym zarejestrowały się dwieście dziewięćdziesiąt trzy komitety wyborcze. Dziewięć z nich to komitety, które wystawią kandydatów na radnych w Piotrkowie. Do nich mogą dołączyć stowarzyszenia oraz partie ogólnopolskie, a tych zarejestrowało się w Państwowej Komisji Wyborczej trzydzieści cztery. Teraz do komisarza wyborczego zgłaszane będą listy kandydatów na radnych, a w dalszej kolejności te komitety, które skompletują pełne listy we wszystkich obwodach, będą mogły wystawić kandydatów na prezydentów, wójtów i burmistrzów.
Mają szansę osiągnąć sukces, bo mają talent i mogą go rozwijać. W Piotrkowie przyznano stypendia prezydenta miasta.
Stypendia prezydenta miasta na drugie półrocze dwa tysiące czternastego roku przyznano sześciorgu młodym piotrkowskim artystom. W magistracie prezydent Krzysztof Chojniak wręczał nagrody i listy gratulacyjne. Młodzi artyści nie kryli zadowolenia i radości z tak ważnego dla nich wyróżnienia.
To jakby jest docenienie całej pracy. Oprócz docenienia wysiłku, który wkładamy w realizowanie swoich pasji, to jakby takie podsumowanie naszych artystycznych osiągnięć i generalnie całych działań, które podjęliśmy w, w poprzednich latach.
Wśród wyróżnionych znalazła się Olga Lisiecka, zwyciężczyni prestiżowego turnieju poezji śpiewanej ogólnopolskiego konkursu recytatorskiego.
Jest to motywujące, chcemy na pewno yy, dąży, brnąć w to dalej. Chociaż myślę, że gdyby nie było, z tego, nie było tego stypendium, to i tak byśmy robili swoje.
Wszyscy wyróżnieni stypendyści są uczestnikami zajęć artystycznych organizowanych przez Miejski Ośrodek Kultury. Wyróżniona szóstka przez najbliższe sześć miesięcy będzie otrzymywać stypendia w wysokości od dziewięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu złotych miesięcznie.
Warsztaty Sztuka na granicy malarstwo już za nami. Czas więc na podsumowanie cyklu, czym zajęła się Karolina Szyl.
Projekt Sztuka na granicy to warsztaty plastyczne ukazujące szeroką paletę możliwości współczesnego malarstwa. W ramach warsztatów Ośrodek Działań Artystycznych zorganizował trzy spotkania, w których mógł uczestniczyć każdy. Chętnych nie brakowało. Na pierwszych warsztatach przy ulicy Wroniej postawiono na teorię i ćwiczenia praktyczne, a to w ramach rozruchu i pobudzenia artystycznej duszy.
Na rozkręcenie tutaj umysłów i wyobraźni wybraliśmy, zrobiliśmy taką zabawę z kółkami, dwanaście kółek na płaszczyźnie. O, właśnie tutaj zauważyłam, że już ich nie widzę. No i wybraliśmy mniej więcej najciekawsze, najbardziej oryginalne prace, które się wyróżniają, około jedenastu. I na każdym z nich jest zupełnie co innego, jakby wyłamywanie się z formy.
Oryginalność tutaj była jakby naj, najbardziej tym takim wskaźnikiem tak twórczym. No ale też taka generatywność, ilość tych pomysłów, która była jakby tutaj na podstawie tych kółek e, stworzona.
Drugie warsztaty przy ulicy Dmowskiego to już typowy plener. Uczestnicy rzuceni na głęboką wodę świetnie sobie radzili.
Tu zaczęłam od szkicu, pochwalono mnie, że dobrze, że mogę w tym kierunku iść, no i zaczęłam malować, no to właśnie. Tak mi się wydaje urozmaicony pejzaż, z tym, że ja też muszę zmienić coś, muszę po swojemu sobie rozplanować, kompozycję zrobić.
Ostatnie warsztaty podglądaliśmy w zacisznym miejscu w okolicach Starówki. Tu przyszedł czas na ostateczny rozrachunek. Kto się nie bał, przełamywał granice, bo takie warsztaty to nie tylko własna inwencja twórcza.
Kontakt z nowym instruktorem no, daje trochę nowego spojrzenia. Tak, koleżanka podpowiada, że pokora wobec sztuki. Nie, no widzę, że wiele osób bardzo fajnie maluje, co podglądam i również od nich się uczę. Tutaj na przykład koleżanka obok mnie podpowiada mi na temat łączenia, tworzenia nowych barw.
Z przebiegu imprezy zadowolony jest również Stanisław Piotr Gajda, dyrektor Ośrodka Działań Artystycznych.
Wszystkie te prace, które powstały, są niezwykle interesujące i potem konfrontując je, składając wystawę, okaże się, okaże się jakie to efekty, efekty przyniesie. Ale na pewno zaskakujące.
Teraz pozostaje nam czekać na podsumowanie i podziwianie efektów warsztatów. To już niedługo. Obrazy będzie można zobaczyć podczas wystawy dziewiętnastego września na ulicy Sieradzkiej.
Jest barwną postacią artystycznego świata, a jego prace zachwycają koneserów sztuki malarskiej nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Teraz jego warsztat możemy oglądać w Piotrkowie. O kim mowa? O tym w materiale.
Jan Norbert Dubrowin, laureat wielu nagród i wyróżnień, absolwent A S P w Łodzi. Ma w swoim dorobku kilkanaście wystaw w kraju i za granicą. Artysta malarz mieszkający i tworzący lokalnie w Piotrkowie. Jego pracę oglądać możemy od piątego września w Ośrodku Działań Artystycznych przy ulicy Sieradzkiej.
Od trzydziestu lat konsekwentnie zajmuję się malar-, ma, ma, w swoim malarstwie człowiekiem, przyrodą, relacjami człowieka z przyrodą. Rzadko architekturą, ale też maluję i to w sumie no, ciągle jak gdyby są to cykle pewne, które, które realizuję.
Sztuka Jana Dubrowina, głęboko zanurzona w tradycji, ukazuje obrazy z ludzkiej codzienności. Nurt realistyczny dostrzec można nie tylko w pejzażach, ale także w obrazach scen rodzajowych, aktach i w naturalistycznych portretach, takich jak ten zatytułowany Staruszka. To sztuka wychodząca z drewnianych ram, której możemy niemal dotknąć.
Od lat obserwuję jego malarstwo, które No, rzeczywiście jest takim malarstwem rzadko spotykanym w dzisiejszych czasach, bo dzisiaj się uważa, że można tam większą ideę dorobić do, do sztuki i nie musi to być taka prawdziwa sztuka. A to jest takie, można powiedzieć, mięso sztuki.
Kolega zaproponował wyjście na, na wystawę, dlatego zdecydowaliśmy się przyjść i w zasadzie jestem zadowolony, że z- udało nam się tutaj przyjść i zobaczyć fantastyczne obrazy.
Panie i panowie, Jan Dubrowin, Polska.
Wernisaż wystawy z okazji jubileuszu trzydziestotrzylecia pracy twórczej Jana Dubrowina odbył się w miniony piątek i był to niewątpliwie wieczór udany. O istotności interakcji pomiędzy twórcą a oglądającym mówił dyrektor Ośrodka Działań Artystycznych Stanisław Piotr Gajda.
Cenionego artysty i no, życie artysty to jest... Artysta maluje po to, żeby, tworzy po to, żeby spotkać się z publicznością. I galerie są po to, żeby tych artystów pokazywać, konfrontować z publicznością. Artysta przychodzi i wystawia i on, dla niego to jest również cenne, bo jakby zdobywa pewien dystans do tego, co prezentuje. Bo inaczej się patrzy na swoje obrazy w pracowni, gdzie, gdzie je się tworzy, a inaczej, kiedy patrzymy spojrzeniami iluś tam ludzi, bo to wtedy obiektywizuje się ten ogląd.
Wystawa prac Jana Norberta Dubrowina rozpoczęła oficjalnie nowy sezon artystyczny w Piotrkowie. Dzieła artysty podziwiać będzie można do trzydziestego września, a w najbliższy piątek otwarcie wystawy sztuki przestrzennej Magdaleny Samborskiej Anatomia niepewności.
Tym kulturalnym akcentem kończymy dzisiejsze wydanie. Tuż po informacjach, jak w każdą środę, zapraszam na magazyn sportowy, a w nim między innymi relacja z jednej z największych imprez offroadowych na świecie, a mianowicie Red Bull sto jedenaście Megawatt, która odbyła się na terenie kopalni w Bełchatowie. Powiemy również o pierwszej wygranej przed własną publicznością piłkarzy Polonii Piotrków. Tymczasem dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Magazyn sportowy rozpoczniemy od piłki nożnej i meczu Polonii Piotrków. Polonia zanotowała pierwszą wygraną w tym sezonie przed własną publicznością. Zespół Roberta Grzesiuka pokonał L K S Rosanów dwa do zera, a bramki zdobyli Adrian Malicki oraz Mariusz Zaor. Ten sam duet, to warto zauważyć, trafiał do siatki także w poprzednim spotkaniu wygranym przez Polonię z K S Paradyż cztery do jednego. Jeśli chodzi o mecz z Rosanowem, to Polonia od pierwszej minuty zepchnęła gości do głębokiej defensywy. Na efekty nie trzeba było długo czekać. W dziesiątej minucie świetne podanie Mariusza Zaora wykorzystał Adrian Malicki, który pewnie pokonał Bartosza Bartosińskiego. Polonia kontynuowała natarcie i mogła podwyższyć prowadzenie. Dwóch dobrych sytuacji nie wykorzystał jednak Mariusz Zaor. jedenaście minut po wznowieniu gry Polonia strzeliła drugiego gola. Tym razem to Malicki uruchomił podaniem z głębi pola szybkiego Zaora, a ten zdobył wreszcie swoją bramkę. Rosanów nie rezygnował z walki i w sześćdziesiątej dziewiątej minucie powinno być dwa do jednego. Doskonałej sytuacji nie wykorzystał jednak Artur Głowiński. Do końca meczu nic się już nie zmieniło i wygrana Polonii w meczu czwartoligowych Beniaminków stała się faktem.
Pierwsza połowa na, na pewno była fajna, miła dla oka, dla kibica również. Graliśmy fajnie sobie piłeczką i, i stworzyliśmy sporo sytuacji. Wykorzystaliśmy tylko praktycznie jedną, za chwilę drugą wykorzystaliśmy. Pod koniec zdaliśmy się trochę przez nasze błędy po prostu w środku dwie piłki, które zawodnicy z Rosanowa skontrowali. Mogła z tego wpaść bramka, na szczęście nie wpadła.
Przełamaliśmy to w końcu, zaczęła się ta gra kleić, zaczęło, zaczął być kolektyw, że tak powiem. Wszyscy, każdy zaczął sobie pomagać, przestało, za, zlikwidowali dyskusję, że już nie było dyskusji na boisku, więcej gry ni, niż gadania. No i widać od razu efekty tego wszystkiego.
Mogłeś dzisiaj strzelić więcej bramek, ale no, duże słowa pochwały za tego drugiego gola. Bardzo fajne zgranie Adriana Malickiego, no i twoja szybkość, tak? Tutaj strzał na dwa zero.
No tak, szybkość, Adrian zgrał. Ja mu pierwszą piłkę zagrałem, tak, on mi teraz drugą, drugiego gola strzeliłem znowu po jego podaniu, w Paradyżu było to samo, ja mu dałem, później on mi i tak uzupełniamy się jak możemy tylko, no i oby tak dalej było.
Po siedmiu rozegranych kolejkach Polonia zajmuje piąte miejsce w tabeli z trzynastoma punktami na koncie. W ósmej kolejce nasz zespół zagra na wyjeździe z Piastem Błaszki. Siedem mieszanych drużyn wzięło udział w turnieju, który oficjalnie zakończył sezon plażowej piłki siatkowej w Piotrkowie. Organizatorem turnieju był Piotrkowski Ośrodek Sportu i Rekreacji, a emocjonujące zawody zakończyły się wygraną tercetu Edyta Żurawska, Marcin Ilczuk oraz Adrian Olczyk.
Nowość dziewczynom e, dla mnie gra, ale dzięki temu, że jest nas trójka, to możemy spokojnie skoczyć do bloku, dwie osoby są w obronie, także Troszeczkę łatwiej się gra.
Nietypowe zakończenie wakacji, rekreacyjny turniej plażowej piłki siatkowej dwa plus jeden, dwóch mężczyzn i kobieta. Do turnieju zgłosiło się siedem drużyn, dwudziestu jeden zawodników i zawodniczek.
To był długi sezon w siatkówce plażowej w Piotrkowie, zarówno na tym boisku, jak i na boisku przy Słoneczku.
Tak, długi sezon. W tym roku mieliśmy bardzo dużo okazji do grania. Turniej otwartych mistrzostw Piotrkowa kobiet, mężczyzn, do tego dwa turnieje mężczyzn, jeden open, drugi dla oldboyów. Tym turniejem dwa plus jeden kończymy sezon wakacyjny.
Możemy pograć, możemy się pobawić. No jedyne, czego szkoda, to brak kibiców. Myślę, że na to narzekamy troszeczkę tutaj.
Drugie miejsce w turnieju zajęła drużyna w składzie Katarzyna Partyka, Robert Pawlikowski, Łukasz Biernacki, a na miejscu trzecim zespół w składzie Izabela Stobiecka, Paweł Wieczorkowski i Łukasz Jakubowski. I na koniec o imprezie, która przyciągnęła tysiące osób, w tym także piotrkowian. Red Bull sto jedenaście Megawatt to nazwa imprezy, która w czasie minionego weekendu odbyła się na terenie kopalni węgla brunatnego w Bełchatowie. To największe zawody hard enduro w Polsce dla amatorów i profesjonalistów. W niedzielnym finałowym wyścigu wygrał faworyt Teddy Błażusiak, Polak, wielokrotny zwycięzca podobnych imprez. Na miejscu drugim uplasował się Brytyjczyk Johnny Walker, a podium uzupełnił Austriak Andreas Leti Lettenbichler. Tuż za podium przyjechał na metę Łukasz Kurowski, z którym rozmawialiśmy tuż przed startem.
Optymistycznie. Wczoraj mieliśmy prolog, dość dobry czas, trzeci po dwóch przejazdach. Także dzisiaj będę chciał walczyć o podium statkiem z Johnnym Walkerem i z innymi zawodnikami.
Jak pan ocenia tą trasę?
No wczoraj mieliśmy prolog, więc był bardzo szybki z początku. Później mieliśmy trochę zwolnienia na tej sekcji trudnej z kamieniami. Eee, ja jestem bardzo zadowolony. Wreszcie doczekaliśmy się tego typu imprezy w Polsce z utęsknieniem. Mamy masę kibiców, co jest naprawdę motywujące do jazdy. Mamy fenomenalną pogodę, no i organizację.
Jak wspomniałem, impreza zakończyła się wygraną głównego faworyta Tadeusza Błażusiaka.
Ten pomysł stworzenia takiej, takiej imprezy w Polsce powstał dawno temu u nas w głowach, e, w Red Bull Polska i, i, i w mojej, i Bartka Obuckiego, który był, e, prawda, zajmował się trasą i był dyrektorem sportowym. E, udało się zrealizować w dwa tysiące czternastym roku, znaleźć miejsce, miejsce niesamowite. Kopalnia tutaj udostępniła wiele, wiele sprzętów, które pomogły zbudować ten tor. Świetna impreza, cieszę się, że się udało wygrać, dałem z siebie wszystko, przyjechaliśmy bardzo blisko siebie, naprawdę tempo było, było wysokie.
Przez chwilę teraz zostawiamy Państwa sam na sam z efektownymi ujęciami z niedzielnego finału. Jest na co popatrzeć.